Panie wójcie, anomalie pogodowe nie oszczędzają gminy Marciszów. Czy została ona zalana wodą?
Tak, tak. Pierwsza powódź na przełomie maja, czerwca spowodowała bardzo duże straty, bardzo duże szkody. Ta powódź była po niektórych wskazaniach większa niż ta w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Wystarczy powiedzieć, że wodowskaz, który mamy jedyny na terenie gminy Marciszów, zresztą wykonany przez yy, i za pieniądze gminy Marciszów, yy, wskazywał rekordowy poziom trzy osiemdziesiąt, co się przełożyło oczywiście na rozlanie znacznego obszaru, na zalanie znacznego obszaru gminy Marciszów, zarówno samego Marciszowa, Sędzisławia, ale także i Ciechanowic. Ta powódź po takich latach mniejszych zalewań, jak powiedziałem wcześniej, była bardzo duża, szkody ogromne. Czekamy na środki, żeby te szkody już przystąpić do usuwania. Nie mamy na razie tych środków. Wypłaciliśmy błyskawicznie pieniądze po te sześć tysięcy dla dwudziestu ośmiu rodzin. Na pozostałe środki w celu naprawy infrastruktury czekamy i mam nadzieję, że będą szybko, bo to już za chwilę wakacje, a to jak wiadomo szybko miną jesień i boimy się, żeby nie pozostało to na zimę.
Gmina Marciszów ile ma strat w milionach?
No, do tej powodzi z przełomu maja-czerwca trzeba dołożyć tą krótką wprawdzie, bo kilkunastogodzinną. Te straty są niewielkie, ale też około dwudziestu tysięcy, to w sumie pięć i pół miliona jest strat z tytułu tegorocznej powodzi. Niemniej oczywiście nie ma tu wyszacowanych strat przedsiębiorców, ogrodów, pól, ale też właśnie maszyn, sprzętu. Te straty nie szacowaliśmy, bo i nie jesteśmy w stanie pomóc, ponieważ prawo nie pozwala nam na pomoc przedsiębiorcom.
Panie wójcie, jednogłośnie Rada przyjęła absolutorium z tytułu wykonania budżetu. Zadowolony?
Tak, myślę, że dla każdego samorządowca jest to wielka satysfakcja z tytułu przyjęcia, a już przyjęcie jednogłośnego jest to naprawdę duże osiągnięcie. Ja ciągle podkreślam, że praca wielu ludzi kończy się podsumowaniem właśnie absolutoryjnym. Jak powiedziałem wcześniej, jednogłośnie to jest ogromny sukces, ale też sam nie byłbym w stanie tego zrobić. Myślę, że poukładanie współpracy pomiędzy radnymi, pomiędzy pracownikami, kierownikami referatów, jednostek Właśnie pozwala na, na to, że w którymś momencie absolutor, udzielania absolutorium radni, podejrzewam, w czyst-, z czystym sumieniem mogą zagłosować za. Ja zawsze podkreślam, że póki będę wybierany, będę starał się tak robić, żeby moja praca przyniosła określone efekty dla mieszkańców gminy Marciszów.
Panie Przewodniczący, co będzie tematem trzydziestej szóstej sesji Rady Gminy Marciszów?
Tematem trzydziestej szóstej sesji Rady Gminy Marciszów będzie przede wszystkim bezpieczeństwo przeciwpożarowe na terenie gminy Marciszów, jak również informacja o aktualnej sytuacji na kolorowych jeziorkach oraz podjęcie czterech uchwał.
Panie Kierownik, co w dniu dzisiejszym w Urzędzie Gminy Marciszowie się odbędzie?
O godzinie dziewiątej odbędzie się uroczysta sesja Rady Gminy, na której zostaną wręczone stypendia dla najlepszych absolwentów szkoły podstawowej i gimnazjum tutejszego zespołu szkół w Marciszowie. Zostały wyróżnione cztery osoby z gimnazjum i trzy osoby ze szkoły podstawowej. Są to najlepsi absolwenci tych szkół, którzy otrzymali średnią ocen powyżej pięć. Ze, z gimnazjum jest to Klaudia Press, Iwona Jadeszko, Anna Owcarz i Karolina Trojankowska. Ze szkoły podstawowej Wiktoria Kozłowska, Aleksandra Gwóźdź i Konrad Lewicki.
Są jakieś nagrody za te duże, bardzo duże wyniki w nauce?
Każdy absolwent wyróżniony otrzymuje plakietkę najlepszy z najlepszych. Jest to nagroda wójta gminy oraz stypendium w wysokości pięciuset złotych. Z kolei Społeczny Komitet przy Radzie Gminy w Marciszowie, jak co roku, funduje nagrody rzeczowe. Jest to statuetka, encyklopedia i koszyczek słodyczy.
To u Was już w kalendarzu na stałe się wpisało, że koniec roku szkolnego i sesja nadzwyczajna dla najlepszych.
Tak jest już to od kilku lat i co roku staramy się wyróżnić tych najlepszych uczniów, aby usatysfakcjonować ich pracę, żeby mogły być wyróżnione, żeby były wzorem dla innych.
Tak, nazywam się Haken, jestem starostą Pilnikowa.
Hakem Jiří, jsem starosta města Pilníkova a jsem tady v delegaci, která se zúčastnila cyklo, dvoudenního cyklovýletu do polské, polskému partneru do Marcišova.
Bierzemy udział w partnerstwie Nie zna granic dwa tysiące trzynaście, także współpracujemy z wioską Marciszów.
Projekt Euroregionu Glacensis nazvaný Partnerství nezná, nezná hranic dva tisíce třináct se skládá z několik dílčích částí.
Ten projekt składa się z wycieczki rowerowej, którą dzisiaj absolwowaliśmy. Jechaliśmy z Pilnikowa przez Lubawkę do Marciszowa.
První část je dvoudenní cyklovýlet k polskému partneru do Marcišova.
Jest realizowany projekt współpracy transgranicznej Polska-Czechy. Gościmy dzisiaj grupę trzydziestu sześciu osób z Czech. Przyjechali do nas na rowerach. No w tej chwili siedzą, biesiadują. Program imprezy jest taki, że będziemy tutaj z nimi się bawić. Jest, jest, jest piwko, jest kiełbaska. Nocują u nas w szkole. Część osób zadeklarowało, bo mamy tutaj w okolicy w Ciechanowicach dzisiaj też taką imprezę taneczną. Kilka osób pojedzie również się tam pobawić. Później powrót tutaj z powrotem do Marciszowa, nocleg. Jutro jest zaplanowane śniadanie, przejazd przez Marciszów, okoliczne tutaj miejscowości. Chcą zwiedzić kolorowe jeziorka, część Ciechanowic.
Powiedz mi, czy znasz może pewną młodą osobę imieniem Marianna, mieszkającą niedaleko nas?
Owszem.
A ty?
Słyszałam o niej tylko.
Jak ci się widzi, synu, ta panienka?
Osoba wprost uroczą.
Jej wejrzenie?
Pełne niewinności i powabu.
Układ i obejście?
Czarująca po prostu.
Nie sądzisz zatem, że taka dziewczyna jak ta zasługuje na to, aby zacząć się nią interesować?
Owszem.
Twoja rola w kabarecie nie jest taka łatwa.
Czy może nie jest łatwa i dość wymagająca, z tym, że mieliśmy dość długo, dużo czasu na przygotowania, więc no, jakoś sobie poradziliśmy, ale żadna rola tutaj nie była łatwa i tutaj każdy włożył tyle samo trudu przygotowania.
Było to rety, rety, kabarety, pędzą szkolne kabarety. Natomiast rozpoczęliśmy z Kompcem, który miał premierę w kwietniu tego roku w szkole. Była, było to przeniesienie lektury szkolnej na deski szkolne. Chcieliśmy się zaprezentować szerszej publiczności. Mam nadzieję, że wyszło. Nie, ja to wiem, że to wyszło.
Jaka grupa wystąpiła?
Fantastyczna. <laughs> Dziewięcioosobowa grupa, klasa trzecia gimnazjum. W sumie, tak jak już powiedziałam, jedną nogą niestety już absolwenci.
Mam nadzieję, że będzie jeszcze z kim pracować. Grupa ambitna, odpowiedzialna, e, cały czas pędząca gdzieś do przodu. dziewięćdziesiąt procent tego e, sukcesu, nie sto procent sukcesu jest ich, natomiast dziewięćdziesiąt procent takiego pędu do przodu jest również ich. Ja tutaj byłam tylko opiekunem i pomocą.
Myślę teraz, że oni wyznaczą następców i dalej pojedziemy z tym kabaretem.
Ja też na to liczę, że, że ci następcy będą, natomiast chciałabym, żeby z tą grupą jeszcze powstało coś, coś nowego.
Gratuluję dyrekcji, gratuluję pani Marto, świetnie. Pokazujcie się częściej i zapraszajcie, naprawdę pięknie.
Und äh, wir wünschen euch einen schönen Tag.
Turniej ten to jest międzynarodowy turniej piłki nożnej dzieci i młodzieży, który rozgrywany jest cyklicznie co roku w zaprzyjaźnionych z nami państwach w Niemczech i w Czechach, konkretnie w Niemczech miejscowość Profen i w Niemczech, w Czechach miejscowość Pilników.
Panie prezesie, ta młodzież y, lubi grać w piłkę, garnie się.
No, jak widzimy, to obecnie i na boisku yy, rzeczywiście tak jest. Mogę powiedzieć o tym, że w klubie, który, którego rep, yy, reprezentuję, mamy aż cztery drużyny, od yy, tych najmłodszych piłkarzy, od młodzików, poprzez trampkarzy, juniorów do seniorów, którzy, które te cztery drużyny uczestniczą w normalnych, zorganizowanych yy, rozgrywkach O Z P N Jelenia Góra.
Hey, das heißt heute Abend in Dinge drin, hä? Fernsehen.
Proszę się przedstawić.
Stellt mal euch vor.
Äh, ich bin Norbert Gipp, äh, Nachwuchsleiter der S V Eintracht Profen.
Ich bin Uwe Mallock, ich bin Hauptkassierer unseres Vereins und Vorstandsmitglied.
Przyjechaliście Państwo na turniej międzynarodowy. Jak się czujecie w Marciszowie?
Äh, seid ihr zu einer äh, internationalen Sporttournee hierher gekommen? Wie gefällt es euch in Marciszów?
Ja, wir haben oder wir pflegen unsere Fußballfreundschaft mit Marciszow und Pilnikow dieses Jahr hier in Marciszow.
Od wielu lat pielęgnujemy współpracę pomiędzy Profen, Pilnikowem i Marciszowem.
Uns gefallen, musst du sagen.
Ja, und bis jetzt ist alles wunderschön.
W tym roku znajdujemy się tutaj, jesteśmy z tego powodu bardzo szczęśliwi.
Wir sind sehr gut aufgenommen worden und bis jetzt macht uns riesen Spaß.
W Marciszowie bardzo nam się podoba.
Czy Rękodzielnictwo w gminie Marciszów. W dniu dzisiejszym gościmy u pana Mariana Rzepka w Wieściszowicach. Panie Marianie, można powiedzieć o panu złota rączka.
Można tak powiedzieć. Moje zainteresowania zaczęły się od rysunku. Zacząłem szkicować. Później malowałem farby, farbami olejnymi, akwarelą. Zajmowałem się też grafiką. I później za, zaczął mnie interesować bardzo rysunek techniczny, geometria przestrzenna. Nawet pracowałem w tym zawodzie jako traser matrycowy. Naprawa mechanizmów precyzyjnych, takich jak zegary stare i tam katarynki, trzy pozytywki. Grawerowanie zacząłem w metalu, szczególnie w mosiądzu, tak jak tutaj widać. Zacząłem kuć w kamieniu, różne rzeczy w kamieniu wykułem i rzeźba w drewnie.
Czym się pan najlepiej czuje?
Najlepiej się czuję w naprawie starych mechanizmów. Skomplikowane niektóre są i bardzo ciekawe, jak dawniej potrafili precyzyjnie wykonać mechanizm.
Ale malować to też się odpoczywa, relaks.
Też, ale to jakoś tak wyszło, że zostawi- już dawno to malowałem, a teraz jakoś to zostawiłem sobie i teraz przymierzam się znowu, bo wnuczki rosną i chciałem im portrety namalować.
No ale myślę o kamieniu, w kamieniu też rzeźbić, to też trzeba troszkę umieć.
No ja wiem, popatrzę na kamień i czasami sam podpowiada mi, co z niego wyjdzie. Mam tutaj takie narzędzia, które, którymi należy posługiwać się tylko i wyłącznie dłubiąc, nie poza linię. Tam zostawiłem gdzieś na dole kawałek drewna. Już kilka lat leży nieskończony. Wyrzeźbiłem tylko drzewo, pięć drzewa i dalej nie skończyłem i już później ta wena przejdzie i się nie robi już później.
Panie Marianie, życzę panu dużo, dużo jeszcze takich rzeczy do odmówienia.
Dziękuję bardzo.